Katolik w świecie. Instrukcja obsługi.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Ksiądz Mateusz Kowalik, Joanna Kuczborska. Przed nami czytania na uroczystość Jezusa Chrystusa Króla Wszechświata.
Czytanie z drugiej księgi Samuela. Wszystkie pokolenia izraelskie zeszły się u Dawida w Hebronie i oświadczyły mu: oto my jesteśmy kości twoje i ciało. Już dawno, gdy Saul był królem nad nami, ty odbywałeś wyprawy na czele Izraela. I Pan rzekł do ciebie: ty będziesz pasł mój lud Izraela i ty będziesz wodzem nad Izraelem. Cała starszyzna Izraela przybyła do króla do Hebronu i zawarł król Dawid przymierze z nimi wobec Pana w Hebronie. Namaścili więc Dawida na króla nad Izraelem.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On to uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swojego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone. I to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. I On jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, aby sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Zechciał bowiem Bóg, aby w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko z sobą. Przez Niego i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył. A członkowie Sanhedrynu szydzili, innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił.
I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju.
Dzisiejsza uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata i te czytania, to jakby streszczenie tego wszystkiego, co działo się w kończącym się właśnie dziś roku liturgicznym. W najbliższą niedzielę zaczniemy od nowa, rozpocznie się nowy rok liturgiczny i znowu będziemy przypominali sobie i przede wszystkim mocowali te wszystkie prawdy w swoim życiu. To nie teologia gdzieś tam wisząca nad nami w chmurach, ale zawsze tu i teraz. I odnajdujemy to w dzisiejszych czytaniach i też zapraszamy Państwa do tego, aby podjąć wysiłek, aby te no dość trudne teksty, chociażby czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan, Państwa nie zniechęciły, ale aby stały się dopełnieniem jedno przez drugie tego, co jest istotą naszej wiary, co jest, mam nadzieję, siłą nośną każdego dnia dla nas chrześcijan. Królowanie Chrystusa, ja myślę, że choć wiemy dużo i chociaż kiwamy głowami, wcale nam się nie podoba. Napisał ojciec Wojciech Prus, dominikanin, że w sytuacjach tarapatów, w sytuacjach trudnych w naszym życiu, których nie brakuje, i tych wielkich, i tych mniejszych, to chcielibyśmy mieć obok siebie cudotwórcę, a nie przyjaciela. Nie kogoś, kto nam towarzyszy, tylko ktoś, kto potrafi zmienić sytuację, żeby było dobrze. I dzisiaj dużo o tym królowaniu, jak się w nim odnaleźć, w tym królowaniu, bo jesteśmy cząstką wszechświata.
I to, co pani powiedziała, cytując ojca Prusa, to jest też takie streszczenie tego, co słyszeliśmy w tym fragmencie Ewangelii, bo jeden z łotrów był właśnie taką osobą, która chciała, żeby ten Jezus, skoro jest nazywany królem, zmienił jego sytuację. Wybaw więc siebie i nas, tak wołał do Jezusa ze swojego krzyża, zupełnie nie uznając tego, że no ta sytuacja, w której się znajduje, jest konsekwencją jego jakichś wcześniejszych wyborów i działań. On po prostu niejako chciał tego Chrystusa Króla jakby przycisnąć do ściany w tym ostatnim momencie i wymusić na nim no, ratunek dla siebie i zmianę swojego położenia. Zupełnie inaczej postąpił ten drugi z łotrów, który no, z pokorą prosił o pomoc Jezusa, uznając swoją grzeszność i tylko to, że w tym momencie on może go swoim miłosierdziem uratować.
Natomiast ciekawe jest to, że to, co stanowi takie wymuszenie na Chrystusie w ustach tego złego łotra, jest naprawdę żywe i obecne wśród nas. Widzisz i nie grzmisz. Jak możesz na to patrzeć, jak możesz na to pozwolić? Czemu nic nie robisz, Boże? I trudno tutaj nawet myśleć o tym, że to są konsekwencje naszych działań, bo nie zawsze tak jest.
To królowanie Boga warto naprawdę się pochylić i zdecydować się na wysiłek, bo to jest wysiłek, nie tylko intelektualny, ale przede wszystkim wysiłek wiary, wysiłek codzienny, żeby przez te okulary wiary patrzeć na naszą codzienność i to królowanie Boga odczytywać. Bo to, w jaki sposób je rozumiemy, jest naprawdę decydujące dla naszego życia, jak je przeżywamy.
Mhm. Warto tutaj, myślę, wspomnieć słowa rozmowy Jezusa z Piłatem, kiedy Pan Jezus powiedział, że królestwo moje nie jest stąd. Gdyby moje królestwo było stąd, słudzy moi biliby się, żebym nie został wydany. I to właśnie my bardzo często chcielibyśmy ograniczyć to królowanie Pana Boga tylko do tego świata naszego, tu i teraz, po którym stąpamy, tylko do naszego takiego najbliższego otoczenia, do tych naszych najbliższych spraw. A też widzimy, że chociażby to czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan, które mówi, że Jezus jest i początkiem, ale też jest i pełnią, pokazuje, że Jezus jest królem wszystkiego, od początku do końca, alfa i omega, jak modlimy się, czytamy w czasie Wigilii Paschalnej. I Pan Jezus króluje w taki sposób, żeby nas nie tyle urządzić tutaj na tej ziemi w sposób taki, żeby nam było dobrze, żeby nam było pomyślnie, ale Jego królowanie ma sprawić, że wszyscy będziemy razem z Nim królować już tam w chwale nieba. I, i warto właśnie słuchając i zestawiając te czytania z tym tematem królowania, zobaczyć, że właśnie Pan Jezus jest królem, który panuje więcej niż tylko w tym określonym czasie, określonych datach tutaj na ziemi. Ja tak czasem właśnie sobie przypominam, jak to na historii się uczyło dat panowania konkretnych władców, jakie to było trudne, ale każdy z nich był ograniczony tylko do, do jakichś tam lat, czy to lat swojego życia, czy to intryga kończyła jego panowanie. Natomiast Jezus nie jest ograniczony do tych ziemskich dat, więc i jego panowanie, i ten cel jego panowania jest znacznie szerszy.
Natomiast trudno zaufać wszechmocy Bożej i przyjąć to, że Bóg wie, jest wszechpotężny, co się dzieje, nic nie umknie Jego uwadze. I jeżeli nie dzieje się cud, to z woli Boga. Ale gdzie daleko szukać w księdze Samuela? Przecież Izraelczycy wtedy wymusili na Bogu, żeby mieli swojego króla, że jak już będą mieli swojego króla, to już nie będzie bratobójczych walk, to wtedy już wszystko będzie dobrze. Historia pokazała, że wcale dobrze nie będzie, ale Pan Bóg zgodził się na to przymierze. Dał im pomazańca.
Mhm. Tutaj jak to wszystko Pan Bóg mądrze zaplanował w swojej wszechwiedzy, wiedział, że właśnie też ten obraz króla, który zostawił nam Dawid, będzie dobrą zapowiedzią i dobrym takim wstępem do tego panowania Jezusa Chrystusa.
Więc można powiedzieć, że w tej jego pedagogii ta zgoda na to, żeby Izraelici mieli króla, też zajmuje ważne miejsce, chociaż właśnie pokazuje, że nie zawsze te nasze wymagania i prośby, które byśmy do Boga zanosili, są tak naprawdę tym, co jest w danym momencie nam najbardziej, najbardziej potrzebne.
A to nadal tak jest, że my chcemy szukać gwarancji jako takiego losu albo jeszcze lepszego w różnych przywódcach, systemach, państwach.
Tak.
To się cały czas dzieje i wtedy tak samo jak Izraelici.
Mhm.
No to już ty, Panie Boże, sobie możesz odpocząć, mamy króla, będzie dobrze.
Tak, to jest historia, która się powtarza, bo, bo przecież jest ludzka natura niezmienna. Pewne mechanizmy były te same w Starym Testamencie, w Nowym są także i dzisiaj.
Bo człowiek jest taki sam w głębi serca.
Jest, jest taki sam.
Tym bardziej właśnie dobrze, że ten rok liturgiczny kończy się i zaczyna A B C znowu. I wielokrotnie podkreślamy w audycji Katolik w świecie instrukcja obsługi, że żeby się pilnować i nie wyłączać. A to już było, to znaliśmy. Tak, ale świat jest inny, my jesteśmy inni, mamy inne doświadczenia, inne spojrzenie. Zawsze jest to słowo Pana Boga, nie lekceważmy tego. Większą uwagę czasami jesteśmy w stanie dać właśnie tym przywódcom różnym, którzy nam coś obiecają, no bo co szkodzi obiecać, prawda? Niż tekstom Biblii.
Lubię w osobistych takich rozmowach, czy w jakichś katechezach, które czasem mam okazję głosić, porównywać to czytanie Słowa Bożego, czy wsłuchiwanie się w Słowo Boże, chociażby w czasie liturgii, do łowienia ryb, do wędkowania, bo niby człowiek siedzi ciągle nad tą samą rzeką, w tym samym miejscu, ale jednego dnia nie wyciągnął nic, innego dnia wyciągnął jakąś grubą, piękną rybę, innego dnia znowu jakieś płotki i można powiedzieć, że my cały czas nad tą rzeką Słowa Bożego zasiadamy i jednego dnia mamy takie przeżycia, które może otwierają nasz umysł, nasze serce, że z tego słowa Pan Bóg pozwoli nam wyciągnąć jakąś taką grubą myśl, jakąś myśl, która by rzeczywiście coś mocno nam ukierunkowała czy zmieniała, a innego dnia będzie to może jakaś mniejsza pociecha, a jeszcze innego razu w ogóle jakaś posłucha, tak jakby nic to Słowo Boże nie mówiło. No my się zmieniamy, przystępujemy do słuchania czy czytania Słowa Bożego w różnych okolicznościach naszego życia i Pan Bóg też w ten sposób nam pokazuje różne sprawy w swoim Słowie, które w tym ludzkim brzmieniu ciągle jest takie same.
No właśnie, bo proszę Państwa, no w jednej z przypowieści bardzo znanej o bogaczu czytamy, jak Pan Bóg mówi: głupcze jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy. Nie ma takich zabezpieczeń na ziemi, które ochronią nas i wiemy to doskonale, ciągle, ciągle dajemy się nabrać. Zapewnią nam zdrowie, pomyślność, długowieczność, bogactwo, piękna, bogata. Nie ma, nie ma.
I to nie chodzi o to, żeby o to się nie starać, tylko żeby zachować kolejność. Czym innym jest wiara w to, że Bóg jest królem mojego życia. Owszem, całego wszechświata, który stworzył, mojego życia. Że jestem dla Niego ważna, że wie, co się dzieje, wie, co jest mi potrzebne. Tak samo jak zachowywali się Izraelici i my, tak samo zachowywali się Żydzi, Sanhedryn, lud, który stał i patrzył na ukrzyżowanie Jezusa. No wybaw siebie, zrób cud, teraz przeciwstaw się złu, pokaż, co potrafisz. Co pokazał Pan Jezus, jak pokazał swoje królowanie?
Właśnie pokazał je przez swoją mękę, śmierć i ostatecznie zmartwychwstanie, zwycięstwo na krzyżu. I myślę, że to jest taka dobra Ewangelia do zestawienia z tą potrzebą zabezpieczenia i z tą potrzebą jakiegoś takiego bezpieczeństwa, które chcielibyśmy uzyskać, jakiegoś oparcia od, od, od króla. Mamy uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata, a czytamy Ewangelię o krzyżu, czyli właściwie o tym momencie, kiedy Pan Jezus miał najmniejszą, zdawać by się mogło, władzę, bo przecież nie mógł ruszyć ani swoją ręką nawet, ani swoją nogą, nawet został w tej sferze tak podstawowej obezwłasnowolniony, a jednak dalej był królem i dalej mógł tę swoją władzę okazać, chociażby przyjmując tego łotra do raju, mówiąc mu, że dziś będziesz ze mną w raju. Bo widzimy, że ten łotr wyznaje to królowanie Jezusa, mimo że sam też znajduje się na krzyżu, czyli w takiej sytuacji, sytuacji beznadziejnej, krańcowej, prawda?
Krańcowej, tak, tak.
Czyli, czyli właśnie ta Ewangelia pokazuje nam, że rzeczywiście to królowanie Chrystusa w naszym życiu może mieć taki moment, że będzie no, niejako przysłonięte przez jakieś okoliczności, które nas spotkają. Może być tak, że będziemy niejako patrzeć na Pana Boga, jakby był w defensywie w, wobec tych wszystkich sytuacji, które są, wobec jakichś trudności, wobec tych krzyży, które nas spotykają. Ale no właśnie wtedy jesteśmy zaproszeni do tego, żeby nawet jak ten drugi łotr, mimo wszystko przy Jezusie, przy Jezusie wytrwać i wtedy spróbować przejść razem z Nim te doświadczenia.
Ale ta scena z Golgoty też pokazuje kolejną ważną prawdę wynikającą też z dzisiejszej uroczystości. Pisał ksiądz Jan Twardowski, Bogu się mówi tak, ale mamy wolną wolę. I w tej scence widzimy, można powiedzieć nie. Można nie odczytać, można przegapić, można źle zinterpretować. Jezus nie przekonuje, nie namawia, ale można wybrać. I dalej kontynuując, aż sobie napisałam to zdanie ojca Wojciecha Prusa, dominikanina. Najpierw pytanie. Zgodzić się w cierpieniu, że królewskie rysy, które gdzieś w nas są, bardziej objawiają się w wierności, aniżeli w rozwiązywaniu problemów? I to jest właśnie takie, można powiedzieć, Duchowe zmaganie o oko serca, które rozpoznaje, co jest naprawdę królewskim gestem. To jest zmaganie codzienne, szare, najczęściej wcale niespektakularne, jak ta sytuacja na Golgocie, ale poprzez powtarzalność, przez ciągłe zarzucanie wędki, tak jak ksiądz mówił, ten wzrok nam się wyostrza. Łatwiej nam dostrzec to, co to jest właśnie królewską perłą, królewskim rysem w nas, w naszym zachowaniu, w tym, co wybieramy, za czym idziemy.
I myślę, że też Pan Bóg nas w ten sposób jakoś oczyszcza i przygotowuje na te największe próby, że czasem z nami się obchodzi tak jak taki trener personalny na siłowni, że doświadczamy jakichś różnych mniejszych ciężarów, mniejszych trudności, w których możemy też zobaczyć po jakimś czasie Jego opiekę i później w tych coraz większych wyzwaniach też będzie nam łatwiej. Więc to oczyszczanie, to zdobywanie tego, tego oka, o którym pani mówiła, to trzeba też nazwać pewnym procesem, że to nie jest coś, z czym się może rodzimy, coś, co zyskujemy po jakimś pierwszym wypowiedzeniu, że wierzę w Boga, ale to jest coś, do czego dorastamy i, i też do czego Pan Bóg nas przygotowuje i w jakiś sposób też nam pomaga w zdobywaniu tego swoją łaską, z różnymi wydarzeniami, w których nas stawia, wspólnotą.
Ale też wspólnotą, którą warto w tym, w tym też docenić, bo przypomniało mi się, jak ksiądz Mariusz Świder, postulator procesu beatyfikacyjnego Sługi Bożego księdza biskupa Ignacego Świrskiego, opowiadał, jak biskup przygotowywał kleryków jeszcze przed wojną na wojnę, na te czasy y, zagrożenia i z wschodu, i z zachodu. Jaka to była mądrość w tym, dalekowzroczność. Nie przygotowywał ich, gdzie znaleźć schron, ile kupić wody butelkowanej i puszek konserw, tylko przygotowywał ich ducha. Więc szukajmy takich miejsc, takich ludzi, proszę Państwa. A ja jeszcze znalazłam bardzo ciekawą interpretację u jednego z egzegetów, który patrzy na tę scenę na Golgocie jakby w jednym człowieku, że te dwie postawy jednego i drugiego łotra są naszym udziałem. Ja myślę, że to jest bardzo pocieszające. Ja to tak odebrałam, bo my czasami wpadamy w taką pułapkę perfekcjonizmu. No, no ja taka nie jestem. Przepraszam, dobrze, nie? No to nie, no to się wypisuję. Zero-jedynkowe. Ale czasami zachowujemy się jak dobry łotr, a czasami jak zły. I dobrze mieć cierpliwość, którą Bóg też ma do nas, do naszych upadków, powstań, do tego uczenia się, odnajdywania Jego królowania w swoim życiu. Do tego, żebyśmy coraz bardziej świadomie i z większym przekonaniem mówili: Króluj Chryste w moim życiu, we wszystkim.
Mamy te dwie postawy tych dwóch łotrów w sobie i warto też na to popatrzeć i na siebie przez to z taką pokorą, bo nawet osoba, która by powiedziała, że ja wierzę, zawsze będę wierny Panu Bogu, może dojść do takiej sytuacji jak święty Piotr, prawda?
Jak święty Piotr.
Czy, czy właśnie może dojść do takiej sytuacji, w której nie wybierze Boga. I tak samo ktoś, kto jest może oceniany przez innych jako jakiś tchórzliwy, albo może małej wiary, w takiej sytuacji krańcowej może zachować się jak, jak heros, może zachować się bardzo dojrzale i bardzo ofiarnie. Także ta postawa jednego i drugiego łotra powinna właśnie nam pomagać i tym, którzy są mocni w wierze, z pokorą spojrzeć na siebie i w tych, którzy są słabi, z nadzieją, że dzięki też tej współpracy z Bożą łaską mogą wiele, wiele osiągnąć i wiele zdobyć.
Ja pamiętam w moim dojrzewaniu w wierze, pamiętam naprawdę ten lęk, kiedy z jednej strony bardzo chciałam tak na sto procent zaufać i każdego dnia mówić Jezu Króluj w moim życiu, a z drugiej strony bardzo się bałam i nie mówiłam tego myślą ani na głos tym bardziej, bo bałam się, że do niczego dobrego mnie to nie doprowadzi. I trwał trochę ten proces. Nie jest tak teraz, że, że już jest mi lekko, ale porównując te no, lata dziesiąt wstecz, zdecydowanie lżej, że rzeczywiście widzę w sobie progres pragnienia, żeby Jezus w moim życiu królował i większego zaufania, że cokolwiek się wydarzy, że nie będzie dobrze, to żeby tylko tego nie stracić. Co jest przedmiotem naszej wiary.
W ogóle można powiedzieć, że nasza wiara jest takim ciągłym kroczeniem za Panem Jezusem. Prawda? Możemy sobie zobaczyć na apostołów, którzy za Jezusem chodzili, którzy widzieli Jego cuda, widzieli też tę ludzką chwałę, którą odbierał, doświadczali też jakichś sytuacji trudnych, bo na przykład nie byli przyjęci w jakimś miasteczku, dlatego że idą do Jerozolimy, czy później no, doświadczali tego prześladowania Pana Jezusa. Więc to, co już tutaj wybrzmiało, to, co pani mówiła, to, co wcześniej stwierdziliśmy, że trzeba właśnie cały czas pamiętać, że chrześcijaństwo, nasza wiara to jest ten ciągły proces i tak jak właśnie Pan Jezus prowadził tych apostołów przez te lata swojej działalności, tak i nas prowadzi. Daje nam się czasem potknąć, daje nam się czasem zachwycić. No różne, różne są to momenty, ale właśnie też wtedy pamiętamy o tym, że, że On jest przy nas, czy nas podniesie, czy nas podtrzyma, czy czasem nas zgani, tak jak apostołów. No tutaj tę naszą wiarę z jednej strony wiadomo, jest to deklaracja taka, że, że ja uznaję, że, że Pan Bóg jest, ale to zaufanie Panu Bogu jest taką sprawą no, dynamiczną, bardzo często zmieniającą się, przeobrażającą się, przyjmującą różną siłę w tej naszej wierze, w naszym życiu.
W formacji oazowej jest taki bardzo mocny punkt, kiedy Po przygotowaniu, po przejściu kolejnych etapów przyjmuje się Jezusa Chrystusa jako mojego Pana i Zbawiciela. Trudno nie zauważyć, naprawdę, z przytupem. Potem przyjdzie szara codzienność, euforia trochę mniejsza. Ta wspólnota bardzo życzliwa zmieni się na nieżyczliwych sąsiadów, współpracowników, rodzinę, większy i mniejszy świat. I to jest jakby kolejny nurt, bo w dzisiejszej uroczystości odnajdujemy przede wszystkim w sobie i rozumem, i sercem to właśnie uznanie, że Jezus jest moim Panem. Ja chcę, żeby On był moim Panem w życiu. Ale drugi wektor, że skoro uznajemy, że jesteśmy poddanymi takiego króla, to nas też to w życiu zobowiązuje do takich właśnie zachowań. Warto też sobie o tym przypomnieć.
Tak, i myślę, że też to jest coś, co dobrze by byłoby mocno zaakcentować przy okazji tej uroczystości Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, że to, na co my mamy taki całościowy wpływ, to dbałość o to, żeby Jezus królował przede wszystkim w naszym życiu i żeby to się wyrażało w jakichś konkretnych naszych postawach. My no, nie jesteśmy jako w stanie doprowadzić do tego, żeby Pan Jezus zakrólował w, czy w innych ludziach, czy w otoczeniu, czy, czy w jakimś całym systemie, ale to, co od nas zależy, to królowanie Jezusa konkretnie, konkretnie w moim życiu, w mojej codzienności, w moich wyborach, w moich decyzjach, w moich uczynkach.
Pamiętając to, o czym ksiądz mówił, że to wybiega poza chwilę obecną.
Tak.
To jest bardzo ważne.
Mhm. Także to, to się roś- nie dotyczy tak tylko świata.
Bo wie, wiele osób tak, tak decyduje, tak żyje, po mnie choćby potop.
Mhm. A jednak y,
Też chrześcijan, więc naprawdę warto mieć to na uwadze.
dokładnie tak. Tutaj y, jesteśmy też no, odpowiedzialni za to, żeby tym swoim świadectwem i swoją postawą to królowanie Jezusa głosić, rozszerzać i innych zapraszać do, do tego królestwa.
Ja myślę, że oddolnie jest taki zryw. Coraz więcej jest tych wspaniałych koncertów uwielbienia, gdzie ludzie całymi rodzinami, z malutkimi dziećmi z różnych krańców Polski, nikt ich do tego nie zmusza, płacą za wejściówkę, za bilet, jadą. Chcą wielbić Boga. Więc je, jest też w społeczeństwie, w wspólnocie wierzących właśnie taki impuls. Warto się też trzymać takich miejsc.
Tak, warto z tego korzystać, ale też trzeba pamiętać o tym, żeby to nasze właśnie chwalenie Pana Boga nie było podobne tylko do tego chwalenia Jezusa przy wjeździe do Jerozolimy, kiedy lud wybiegł z gałązkami oliwnymi i krzyczał Hosanna Synowi Bożemu, kiedy witali Jezusa jako tego, który wchodzi do Jerozolimy, żeby zacząć może jakieś powstanie, czy, czy odbudować państwo. Właśnie to nasze chwalenie Pana Boga to też jest chwalenie Jezusa, przede wszystkim chwalenie Jezusa także cierpiącego, tego, który jest Może właśnie w takiej niepopularnej odsłonie, czy nawet w tym momencie, kiedy i my razem z Nim stoimy pod krzyżem, czy właśnie pod naszymi krzyżami.
Ale zawsze jest nadzieja, tak jak mówiłam, bo uczniowie też się rozpierzchli pod krzyżem, że czasami można uciec, ale zawsze jest powrót. Więc życzymy Państwu, żeby ta uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, wlała pokój w serce, że takiego mamy Króla, żeby pozwoliła podnieść głowy ponad codzienność, która czasami przytłacza, i patrzeć dalej niż aktualny czas i aktualna chwila. Także zachęcamy do tego, może nawet nie, żeby nie, nie tyle zrozumieć, bo to są trudne teksty takie teologiczne, ale żeby w wierności być i co dzień powtarzać, kto jest moim królem. Dziękujemy Państwu za uwagę. Zachęcamy niezmiennie do osobistej konfrontacji ze Słowem Bożym. Ksiądz Mateusz Kowalik i Joanna Kuczborska. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, dziękuję.
Katolik w świecie. Instrukcja obsługi.